Księga Micheasza, rozdział siódmy, część druga.
Nadejdzie dzień, w którym twoje mury będą odbudowane. Ów dzień, gdy twoja granica się rozszerzy.
Kiedyś Izrael zostanie odbudowany, zostaną odbudowane miasta, a kraj będzie większy niż w czasach, kiedy Micheasz pisał swoją księgę.
Ów dzień, gdy będą do ciebie przychodzić od Asyrii aż po Egipt, od Egiptu aż po Eufrat, od morza do morza, od jednej góry do drugiej. Lecz ziemia stanie się pustkowiem wraz ze swoimi mieszkańcami z powodu ich uczynków.
Podobnie jak wielu innych proroków, Micheasz zapowiada, że nastaną takie czasy, kiedy inne narody będą przychodzić do Izraela, żeby poznać Boga, którego czczą Żydzi. Tutaj jest kolejna taka zapowiedź. Asyryjczycy i Egipcjanie to narody, które Żydami pogardzały i wyrządziły im wiele złego, ale Micheasz zapowiada, że nawet one przyjdą. Można się domyślać, że jakieś straszne doświadczenia skłonią inne narody do tego, żeby się liczyć z Bogiem Izraelitów. Prorok zapowiada, że ziemia stanie się pustkowiem, czyli Bóg postąpi z nią podobnie jak z Izraelem. Sprawi, że na świecie, który jest wobec niego wrogi, zdarzy się coś takiego, że niewielu mieszkańców pozostanie przy życiu. Tym czymś może być wielki ucisk zapowiedziany w Apokalipsie.
Paś swój lud swoją laską, owce swojego dziedzictwa, które samotnie przebywają w leśnej gęstwinie pośród żyznych pól. Niech pasą się w Baszanie i w Gileadzie, jak za dawnych czasów.
To jest modlitwa Micheasza do Boga. On wie, że nastanie ten czas, kiedy Izrael będzie mieszkał w swojej ziemi i będzie doświadczał pomyślności, podczas gdy cała ziemia będzie spustoszona. Prosi Boga, żeby wtedy przebywał ze swoim ludem, tak jak pasterz przebywa wśród swoich owiec, żeby chronił swój naród i nadzorował go, bo nikt nie zrobi tego lepiej.
Daj nam oglądać cuda, jak w dniach, gdy wychodziłeś z ziemi egipskiej.
Kiedy Izrael wychodził z Egiptu, Bóg czynił wielkie cuda. To oznaczało, że idzie ze swoim narodem, że wychodzi razem z nim. Dlatego Micheasz tutaj napisał, że to on wychodził z, z Egiptu i prosi Boga, żeby w podobny sposób był ze swoim narodem w tej przyszłości, którą tutaj zapowiada.
Ujrzą to narody i wstydzić się będą przy całej swej mocy. Położą rękę na ustach, ich uszy ogłuchną. Lizać będą proch jak wąż, jak robactwo ziemne.
Z drżeniem wyjdą ze swoich grodów, z trwogą do Pana, Boga naszego, bojąc się Ciebie.
Widząc te niezwykłe znaki, o które Micheasz tutaj się modli, inne narody poznają, że Bóg Izraela jest prawdziwy. Będą się wstydzić, że do tej pory go nie uznały i będą się bać jego gniewu, dlatego będą przychodzić do Żydów, żeby ich przed nim reprezentowali i żeby uczyli ich o nim.
Któż jest, Boże, jak Ty, który przebaczasz winę, odpuszczasz przestępstwo resztce swojego dziedzictwa, który nie chowasz na wieki gniewu, lecz masz upodobanie w łasce. Znowu zmiłuje się nad nami, zmyje nasze winy, wrzuci do głębin morskich wszystkie nasze grzechy.
Micheasz wierzy w łaskawość Boga i zachwyca się nią. Wie, że kiedy różne nieszczęścia ukształtują naród w taki sposób, jaki Bóg chce, przebaczy on Izraelowi wszystkie jego grzechy i nie będzie do nich wracał. Tak jak człowiek nie może wydobyć tego, co zatonęło w głębinach morskich, tak Bóg nie będzie chciał wspominać grzechów Izraela.
Ty okażesz wierność Jakubowi, łaskę Abrahamowi, jak pod przysięgą obiecałeś naszym ojcom za dawnych dni.
Ta wspaniała przyszłość to nie jest coś, na co Izrael sobie zasłużył. To się stanie dlatego, że Bóg się do tego zobowiązał. Obiecał to Abrahamowi i Jakubowi i słowa dotrzyma.
A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków.
Amen.